Adam Tomasik po zwycięstwie na gali Babilon M M A dwadzieścia dwa. Chciałoby się rzec, że najlepsza robota to szybka robota.
Dokładnie, wszystkie moje walki kończyły się przed czasem. Tym razem też, też udało się zakończyć tą walkę w pierwszej rundzie.
Poddanie, no to nie jest jednak łatwe zadanie, mimo, mimo wszystko mm, zawsze gdzieś tam powiedzmy prościej trafić po prostu sprytnie na szczękę. Y, Ty widać było, że szukałeś tego poddania tak naprawdę od samego początku.
Na początku udało się trafić prawym obszernym sierpem, tak mi się wydaje. Myślałem, że może to już być koniec walki, jednak przeciwnik jest twardy, bronił się, więc próbowałem w inny sposób zakończyć tę walkę.
Czy w jakiś sposób przeciwnik cię zaskoczył?
Byłem przygotowany na pełne trzy rundy walki, więc cieszę się, że mogło się tak skończyć w ten sposób. Czy byłem zaskoczony? Miałem dobry obóz przygotowawczy, więc, więc myślę, że wszystkie te elementy, które, których mogłem się spodziewać, były przerobione.
Opowiedz trochę więcej o tym obozie przygotowawczym. Widzimy w twoim narożniku Szymona Bajora. Czy właśnie z nim się przygotowywałeś?
Tak, tak, dużą część tych przygotowań spędziłem razem z Szymkiem na macie. Szymek bardzo mi pomógł, jest bardzo dobrym, doświadczonym y, zawodnikiem, y, więc bardzo dziękuję jemu też za, za tą okazaną mi pomoc.
Dzisiaj ta walka, ten pojedynek, znów mówisz kolejny przed czasem, to wymagania rosną, no bo już tak się wygrywa te kolejne pojedynki. Czy dziś w tej walce, tak jak wchodziłeś do klatki, dokładnie taki plan był i tak to miało wyglądać na starcie, jak ta walka się zaczęła?
Myślę, że tak. Ja czuję się dobrze w obaleniach, czuję się dobrze w parterze, więc nie jest dla mnie dużym zdziwieniem, że udało mi się poddać mojego przeciwnika.
Dzisiejsze poddanie, mówisz, że mniej więcej było zaplanowane. Powiedz, jak tak patrzyłeś na rywala przed samą galą, to czego się po nim spodziewałeś i czy dzisiaj było ci łatwiej niż myślałeś, że będzie w tej walce, jak tak miałeś tego swojego rywala gdzieś tam rozpatrywanego?
Nie, zawsze przygotowuję się na ciężką wojnę. Jestem gotowy na trzy rundy pełnej walki, więc jeżeli się udało skończyć szybciej, to jestem zadowolony, że ten plan udał się zrealizować troszkę szybciej.
To co teraz? Jakie plany ewentualnie? Kiedy ewentualnie powrót do klatki? Czy to będzie klatka też organizacji Babilon?
Myślę, że tak, mam kontrakt podpisany na, na, na jeszcze jedną walkę, a kiedy to będzie, jeszcze nie wiem.
Z perspektywy młodego zawodnika, który zaczyna tak naprawdę swoją karierę, co jest trudniejsze? Wejść do klatki i bić się, czy udzielać wywiadów?
<laughs> Pewnie udzielać wywiadów.
Póki co jeszcze.
<laughs> Póki co jeszcze, tak, dokładnie tak.
Jasne. Kogoś pozdrawiamy, komuś dziękujemy.
Pozdrawiam wszystkich, przede wszystkim moją rodzinę, która daje mi ogromne wsparcie. Pozdrawiam moich sponsorów, jest ich wielu. Dziękuję każdemu z osobna, przepraszam, że nie odpisuję na wszystkie wiadomości, ale niestety na razie nie nadążam. Dziękuję Szymkowi Bajorowi za pomoc, którą mi okazał w trakcie tych przygotowań. I moim partnerom z klubu M M A Krosno.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Dzięki, gratulacje.